Witam serdecznie wszystkich dzisiaj na kanale. Jak coś, to oczywiście łapka w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzisiaj krótko, zwięzłowato, co to są te kolorowe skrzynki po lewo? Ano, taka skrzynka może być w kolorze czerwonym, zielonym, niebieskim, no w każdym takim, jak mamy postacie do wyboru. Może być zamiast tej, zamiast tej lub tej, tej lub tej, tak? Czyli może się zdarzyć, że zabijemy pięciu tytanów, minie ten czas tam sobie <clears throat> iluś tam godzin. W przypadku tytana oczywiście jest od razu natychmiast skrzynia dostępna i ona się może zrobić kolorowa. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że niezależnie od tego, czy będzie tutaj na tytanie, na yy, najazdach, bohaterach pokonanych, czy też na potworach, to trzeba po prostu pokonać tylu oto przeciwników w tym kolorze. W internetach można sobie tam znaleźć jakieś ściągi różne a propos tego, jaka skrzynka gdzie jest najszybciej do zrobienia. I tak na przykład czerwona, jednym z lepszych miejsc, takich dobrych pod kątem rekrutów i <clears throat> rekrutów i ilości zużytej energii światła, jest cztery, prowincja cztery, etap pierwszy, tak? I tutaj po prostu można sobie to zaliczyć. Są oczywiście inne jeszcze lokalizacje na inne kolory, na przykład osiem, siedem jest na niebieskie, tak? Czy na przykład siedem, cztery jest na fioletowe, tak? Pozostałych, no akurat w tym momencie nie pamiętam. Jeżeli ktoś bardzo jest ciekaw i nie chce mu się szukać w internecie, to zadajcie po prostu pytanie w komentarzu, a ja Wam odpowiem. Jeżeli będzie potrzebny oczywiście film o tym, żeby opowiedzieć o wszystkich kolorach, gdzie można najlepiej zbierać na pierwszym, drugim i trzecim sezonie, bo szczerze mówiąc czwartego nie rozgryzałem, nie ma za bardzo też ściąg w internetach, to te trzy mogę Wam opowiedzieć dokładnie, szczegółowo, gdzie, jaką skrzynię robić. Jak coś, dajcie znać. A teraz szybko zaliczę etap i zobaczymy, co w takiej skrzyni no, mnie wypadnie, tak? Bo wypaść mogą przeróżne nagrody. No tutaj niestety nie ma jakby informacji o tym, na co jest szansa. Lecimy.
Szybciutko. Można oczywiście na sezonie tam jakimś pierwszy, oprócz pierwszego, drugi, trzeci sobie robić. Wiadomo, no wtedy będzie to dużo, dużo więcej czasu trwało, bo te wszyscy przeciwnicy tam mają więcej H P, tak? A na sezonie pierwszym jest to tak szybko. No tyle, że no niestety kosztem tego, że przy okazji nie ma mm, żadnych experience'u, więcej doświadczenia, nie ma żadnych za bardzo pff, zaawansowanych przedmiotów do zdobycia. Także coś za coś, no. Szybkość kontra y, zdobycz, no. I w ten sposób już jest zaliczona skrzyneczka. Odbieramy zawartość. Odbieranie zawartości jest takie samo jak po zrobieniu każdej innej skrzynki. Klikamy i podziwiamy, co nam wpada. Oczywiście mogą wpaść czterogwiazdkowe przedmioty, trzygwiazdkowe przedmioty, tokeny, flaszki, wszelkie symbole. Oczywiście tak jak tutaj wpadł mi kluczyk, wpadły monety podziemia, mogą wpaść chyba tam nawet i dziesięć sztuk, mogą wpaść trenerzy nawet i trzygwiazdkowi, flaszki mogą wszystkie do koloru do wyboru. Najczęściej mi wpada akurat ze skrzyni Tytana, tym razem energii światła. Nie wiem, ile symboli można najwięcej zdobyć, no trzydzieści zawsze do czegoś się przyda. E, biletów kilka sztuk tutaj, no zdarzyło mi się kiedyś dostać trzy tokeny srebrne. Dzisiaj jestem zadowolony. Klejnotów trzydzieści też nie jest źle. No, szkoda, że nie ma nic innego poza jakąś tam ciepłą pelerynką. Przydałby się tam strzałki, teleskopy, inne rzeczy też wypadają. No nie tym razem, nie tym, nie mnie. I na tym chciałem zakończyć temat. Pozdrawiam, cześć.